Influencer to chyba najmodniejsze słowo w ostatnim czasie. Kim jest i jak nim zostać? Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, obejrzyj to wideo do końca. Influencerem nazywamy osobę wpływową, taką, która ma możliwość wpływu na decyzje czy opinie innych osób. No i cóż, jeśli dobrze się zastanowić, to każdy z nas posiada taką możliwość. Influencer nie tylko wpływa, ale także posiada trwałe relacje ze swoimi odbiorcami, którzy bardzo często i silnie się z nim utożsamiają. Takie osoby możemy nazwać liderami opinii. Bardzo często posiadają one bloga, kanał na YouTubie, profil na Instagramie czy fanpage na Facebooku, czyli taki wybrany kanał dotarcia do swoich odbiorców. I zdecydowanie prościej jest wpływać na opinię naszych odbiorców, jeśli jesteśmy postrzegani jako ekspert w danej dziedzinie. A jak zostać influencerem? Po pierwsze, publikuj regularnie treści, bądź aktywny w mediach społecznościowych. W ten sposób budujesz swoją markę. Po drugie, bądź na bieżąco z newsami z branży. Ponadto chętnie dziel się swoją opinią, testami, wiedzą, doświadczeniem. Po trzecie, bierz udział w konferencjach i spotkaniach branżowych. Publikuj swoje opinie, przemyślenia, doświadczenia, testy. No i po czwarte, wybierz swoje medium, czyli taki kanał dotarcia do swoich odbiorców. Oczywiście możesz je łączyć dowolnie. Ważne, żeby było to efektywne. No i jak zostać influencerem? Po prostu rozpocznij już dziś.